Najnowszy trailer do gry Garten of Banban siedem zapowiada niedaleką premierę tej gry, ale zawiera też wiele sekretów. W tym filmie głęboko przeanalizuję i omówię cały trailer, a także pokażę wszystkie ciekawostki i sekrety ukryte w tej zapowiedzi. A na koniec pokażę ukrytą datę premiery nowej części gry, więc oglądaj do końca. Nie zapomnij o subie i lajku. Miłego oglądania. jeden. Przerażający Bitter Giggles. Na początku traileru widzimy nowy straszny wygląd Bitter Giggles. Wygląda on tak, ponieważ pod koniec chapteru szóstego wskoczył w przepaść. Być może na dnie tej przepaści było coś, co go zmieniło, jednak tego nie wiemy. Najprawdopodobniej będzie on nas gonił przez cały siódmy chapter i będzie głównym potworem, przed którym będziemy musieli uciekać. Drugim sekretem jest tajemnicza statua Syringeona. Jest ona zbudowana z metalu i wygląda, jakby miała go wychwalać. Chwilę później widzimy budynki z tabliczką miasto Syringeona. Może to oznaczać, że założył on miasto, którego mieszkańcy muszą go wielbić i do tego jest ten metalowy posąg. Być może Syringeon jest tam uważany za Boga, a ta statua jest w centrum tego miasta. Jeżeli masz jakiś pomysł, daj znać w komentarzu. Tymczasem przechodzimy do trzeciego sekretu, czyli martwych mieszkańców. Wyglądają oni trochę jak kosmici, jednak są oni mieszkańcami miasta Syringeona. Zostali oni też przez niego stworzeni. Uważam tak, ponieważ widać niesamowite podobieństwo między nimi a małymi stworzeniami w pokoju Syringeona, który odwiedzamy pod koniec chapteru szóstego. Tak samo jak tamci mają one czarne lub białe oczy. Niektóre z nich są również powieszone w dziwnej sali. Możliwe, że przez Syringona. Nie wiadomo jeszcze jednak, dlaczego w poprzednim chapterze jeszcze z nami rozmawiały, a te są nieruchome. Chociaż nie wszystkie takie są, co prowadzi nas do sekretu numer cztery. Ogromne stworzenie. Widać, jak mieszkańcy miasta oglądają jakieś bardzo duże stworzenie zza kraty. Wygląda ono trochę jak wieloryb. Nie jest jednak ono martwe, ponieważ widać, jak się rusza. Jedyna postać podobna do tego, którą znamy z poprzednich części, to powiększony Nabnab, jednak tam był on ciemno-niebieski, a tu jest szary. A teraz moim zdaniem najciekawszy sekret, czyli nowe wersje pilota oraz nowy dron. Na trailerze możemy zauważyć aż cztery nowe wersje pilotów. Czerwony, różowy, cyjanowy i pomarańczowy, z czego każdy z nich ma aż po dwie anteny. Dodatkowo mamy też urywek rozgrywki, w której możemy zobaczyć kontrolowanie drona, który ma kamerę. Możliwe, że będziemy musieli go użyć, żeby dostać się do ciasnych wejść lub coś podobnego. I teraz na koniec chciałbym przedstawić moją teorię na temat premiery nowego chapteru Garten of Banban siedem.
Otóż jak możemy zauważyć, oficjalny trailer do Garten of Banban cztery wyszedł czternastego lipca, a dokładnie cztery tygodnie później, czyli jedenastego sierpnia, wyszła pełna gra. Podobnie było w przypadku Garten of Banban sześć. Trailer wyszedł dwudziestego czwartego listopada, a sama gra wyszła dwudziestego grudnia, czyli dwadzieścia sześć dni później, prawie cztery tygodnie. Trailer do najnowszej gry wyszedł trzynastego kwietnia. Cztery tygodnie później od tej daty jest jedenastego maja. Możemy się więc spodziewać wyjścia gry gdzieś w okolicach tej daty.